Tłoczno i głośno, ale spokojnie. Pierwsze koty za płoty. Tak Orszak Trzech Króli prezentował się poprzednimi laty.
Wszystko pokłon mi składa.
Teraz ma być równie ludycznie, ale profesjonalnie na całej linii.
Trzeba było troszeczkę nad interpretacją tekstów popracować, ponieważ teksty są bardzo dawne, pisane archaicznym językiem, no i nie wszystkim łatwo było przebrnąć przez tę barierę, ale po próbach udało się.
Uda się również 6 stycznia. Zielonogórzanom, jak pokazali frekwencją poprzednimi laty, nie straszny ni ziąb, ni deszcz. Podczas czwartego już lubuskiego Orszaku Trzech Króli organizatorzy są przygotowani na 10 tysięcy osób. Mają 10 tysięcy koron.
Wszystkie dzieci z wszystkich szkół zielonogórskich robiły, dzieci i młodzież robiły korony, robił Uniwersytet Trzeciego Wieku, robił Dom Harcerza, robił ogólnie jak liceum plastyczne.
Mimo zapasu koron inicjatorka Królewskiego Orszaku Eleonora Szymkowiak namawia do twórczej inwencji.
No jest takie hasełko: chcesz być królem na deptaku, zrób koronę dla orszaku.
Królować na deptaku będzie również muzyka. Najwięcej pośpiewamy podczas trzeciego przystanku orszaku na scenie pod Zielonogórskim Ratuszem.
Chór Moderato jako chór również aniołów, górale bukowińscy, Watra jako pastuszkowie, no i Trzech Króli składa pokłon, dary, mirę, kadzidło i złoto. Następnie śpiewamy razem z orkiestrą Zastalu kolendy.
Amatorzy orszaku wyruszą we wtorek około 13:15 spod kościoła pod wezwaniem Najświętszego Zbawiciela. Korony na Placu Bohaterów będzie można odbierać od 11:30.